Łódź zaprasza na program.
Cześć, witam Was w łódzkiej elektrowni EC1. Dzisiaj jesteśmy w miejscu wyjątkowym, z niesamowitą historią. Będziemy mieli okazję zobaczyć od środka, jak wygląda zrewitalizowana część elektrowni. Jest to naprawdę wyjątkowe miejsce na skalę polską i światową. W tej chwili ta część, w której jesteśmy, czyli część wschodnia, jest już w pełni zrewitalizowana. Natomiast do 2015 roku będziemy mieli okazję już podziwiać całą elektrownię, cały kompleks EC1, który już będzie całkowicie skończony. W tej chwili panowie jeszcze tutaj pracują, odbywają się roboty, także dzisiaj zobaczymy sobie tą pierwszą część. Będziemy grać, śpiewać i dobrze się bawić. Także zapraszam serdecznie do obejrzenia tego filmiku, a także proszę Was, oglądajcie mnie w programie The Voice of Poland, wejdźcie na Facebooka, głosujcie, SMS-ujcie, trzymam kciuki <laughs> za Was i za siebie. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Na razie, hej!